Ja myślę, że targi PCI Days już tworzą taką społeczność. Jedni wkraczają do tej branży i wkraczają do tego środowiska i są zupełnie nowi, tak jak ja 3 lata temu, tak oni teraz chodzą po raz pierwszy, gdzieś tam rozmawiają, patrzą, zbierają ulotki, jakieś materiały, gadżety, ale są też osoby, które w branży działają już 30 lat, niektórzy 40 lat. Widzą, w jaki sposób ta branża się zmienia, obserwują trendy, te, które tutaj nas czekają. I myślę, że jednym z takich trendów, który nas czeka, jest dalsza digitalizacja i to też digitalizacja tych usług marketingowych. No i to właśnie polega na tym, że praktycznie prowadzenie konta w mediach społecznościowych staje się czymś naturalnym. To w sumie jeżeli firma niedługo już tego nie będzie miała, to będzie znaczyło, że nie nadąża za postępem technologicznym.